Witajcie moi kochani na sto trzydziestym odcinku. A że jest to odcinek sto trzydziesty, no to mamy odcinek na kwotę trzydzieści złotych. Mamy bonus siedem, premię, dziesięć razy kasa, zielona pensja, I love krzyżóweczka i królewska gra. Zobaczymy, czy odcinek sto trzydziesty będzie szczęśliwy. Gdzieś tu widziałam, że nawet zdrapka miała numerek trzydzieści. Tak, premia. <laughs> Ale to numerki będę Wam mówiła po kolei, jak będę drapać. Teraz mamy królewską grę z numerkiem piętnastym. I będziemy szukać diamenciku. Mamy bransoletkę, mamy kuferek, naszyjnik, znowu bransoletka, kolczyk, sama biżuteria, róża i garnek. Królewska gra. Pusta, zaczynamy od L A, od pustej. No to zrobimy sobie tak szybciutko krzyżóweczkę z numerkiem osiemdziesiątym i będziemy szukać. Ja nie drapałam, bo myślę sobie, że taka mała to dosyć szybko nam pójdzie. Szukamy W. Tu jest, tu jest i więcej nie widzę. Kolejna to D. Tu jest Linda, Ada. Mm-hmm. Więcej, więcej na razie nie widzę. Literka C. C, C, C. Czyżby nie było wcale? No nie, nie widzę. Literka U. Nurt. Struga. Literka J. Janina. Tylko jedno J. Kolejna mamy P. P, P, P. Tu jest P. Aj, słabo coś z tymi literkami. Literka M. Bardziej N by się przydało, ale dali M. Zawsze dają inaczej, niż by tutaj pasowało. I kolejna literka to jest H. H tu gdzieś widziałam, tak, Homer.
Dobra, kolejna T. Tak trochę z tym szybko jadę, żeby Was tu nie za długo nie trzymać, bo krzyżówki to są takie trochę nudne, aż do samego końca dopiero się robi ciekawie. T nie widzę. Teraz mamy O. O jest tutaj. Tutaj, tutaj. No to dajcie K i będzie oko. Ok. O, dali A. No to fajnie. Jak dają A, to zawsze jest trochę dziabania. Powstaje Ada. Dobra. Hmm. Czy wszystkie A? Chyba tak. Kolejne to jest G. Tu jest G. Powstaje Agat. G, G, G. Tu jeszcze G. Mamy już dwa wyrazy. Czy dadzą trzeci? Mamy Y. Tu mamy Y. Dobra, ostatni rządek. O, mówiłam o N. Dali N. N było tutaj troszkę, widziałam. Tu jest N. Tu jest N tutaj, Janina. To brakuje tylko I. Muszę mówić, to może, <laughs> może sobie wygadam. N, nurt. Mm. Dobra. B. Tu mamy brew. B, B, B. Ale zapowiada się dzisiaj upał. Ojaj. Trzeba znaleźć jakieś chłodne miejsce i się stamtąd nie ruszać. B, brew, ekler. Dobra, więcej B nie widzę. Teraz mamy F. A ja chciałam K. K albo R. No, dali X, tak, oczywiście. I dali E. Tu jest E, tu jest E.
Tu jest E, ale trzeciego słowa nam to nie stworzyło. Mamy Q, Y, T. Krzyżówka pusta. No to teraz zdrapeczki za pięć złotych. Mamy zieloną pensję z numerkiem osiemnastym. Zielona pensja, będziemy szukać dwanaście, dwadzieścia siedem, cztery i trzy. Jeszcze możemy znaleźć taki pliczek, ale on nie mnoży, tylko po prostu wygrywa. I mamy dwadzieścia cztery, jedenaście, szesnaście, osiem i sześć. Kolejny rządek mamy dziewiętnaście, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści jeden, trzydzieści cztery i trzydzieści sześć. A trzydziestek nie mamy wcale. I ostatni rządek mamy dwa, dwadzieścia trzy, czternaście, jeden i trzydzieści dwa. Czyli zielona pensja jest pusta. Tu mamy C L kontrolne. Dobrze, dziesięć razy kasa z numerkiem czterdziestym. I tu szukamy liczb lub napisu pięć razy lub dziesięć razy i wtedy tą kwotę wygrywającą razy tyle mnożymy. Będziemy szukać siedem, trzydzieści dziewięć, dwadzieścia sześć i trzydzieści osiem. Mamy dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia cztery, no tego napisu razy ileś tam jeszcze nie znalazłam. czterdzieści, trzydzieści pięć i trzynaście. Kolejny rządek mamy dziewięć, trzydzieści siedem, dwa, osiem i dwadzieścia dwa. Czyli ta zdrapeczka również jest pusta. Mamy B S. No daj chociaż jedna zdrapka coś. Numerek trzydziesty premia. Tu wystarczą dwa identyczne symbole, aby coś wygrać. A tu mamy trzy różne. Gra druga. O, tu będzie wygrana. Premia to jest zdrapka, na którą zawsze można liczyć, naprawdę. Ja ją lubię. Tu mamy złoto. O, drugi rządek będzie wygrany bardzo ładnie. Trzeci rządek też będzie wygrany. <laughs> No pięknie zdrapka się spisujesz, bardzo ładnie. Tu mamy kier, kier i śliwkę. Raz, dwa, trzy, czwarty rządek wygrany. Następny rządek wygrany. Nie no, zdrapka rewelacja. Winogronka, siódemka i siódemka. Powiedzcie mi, co tu może być. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć rządków wygranych. trzydzieści może być? Może być, czyli może być po piątce nawet. Tutaj mamy pika, to mamy piątka. Tu mamy złoto, mamy piątka. Tu mamy trefl pięć. Tu mamy pięć. Tu mamy pięć i tu mamy pięć. I jedna zdrapeczka nadrobiła, proszę Państwa, cały odcinek. Mamy trzydzieści złotych w premii i odcinek na trzydzieści złotych. Rewelacja, trzydzieści złotych odzyskane w jednej zdrapeczce. Ale jeszcze mamy bonus siedem. Jeśli bonus siedem nam coś da, to będziemy mieli plusa. Bonus siedem ma numerek dwunasty. Piękna zdrapka. Ja tę premię lubię. Tu szukamy pliku lub siódemki. Jak na razie nie widzę. Kolejny rząd. Troszeczkę niżej jedziemy. Mamy palmę, słoneczko, cytrynę, gwiazda, kwiat, zegar. I kolejne pola. Tu mamy chmurkę. Tu mamy awokado, plecak, kawa, biedronka, balsam i karta. Czyli bonus siedem jest pusty. Tu mamy I C i C O. Ale to nic. Moi drodzy, ja się nie przejmuję, bo tu mamy pustaczki, ale za to premia oddała nam cały wkład z dzisiejszego odcinka. Brawo. Premia numerek trzydziesty. Super. Ja się z Wami żegnam. Dziękuję za oglądanie. Życzę miłego, pięknego dnia i do następnego odcinka. Pa, pa!